Dobra, mordeczki, ostatni finał naszego szkolenia. Robimy sobie 3 rundki na czas. Adiutant nadajesz. Jak coś chce zobaczyć, jak trenowaliśmy, to na TikToka zapraszam. Zostań strażakiem. Dawaj, pierwszy lecisz. A i co ta noga z tyłu? Nie, ten. Nie, ugięta, ma się z niej wybić. No. 1,92 m, 102 kg kolega ma. Ten trzyma dynamikę, ale trzyma też dobrą technikę i dobre tempo. Ciśnij, ciśnij, będziesz miał dobry czas. No i 20. Jak wykonać pozycję startową, z której nogi wystartować?
W SGSP 21,75 koperta.
3 metry na 5 metrów.
24 powtórzenia na drążku.
Należy ją przebiec w sposób, tak zrobiłem jedno koło, 2, 11, bez spiny. Linię startową cofnij troszeczkę. Jesteśmy pochyleni i z lewej będziemy startować. Pierwszy odcinek pokonujemy. Jesteś wyższy, musisz tą stopę postawić. Stawiamy tu stopę, skręt, raz, dwa, trzy, prawą nogą. I teraz wprowadzam ogólną zasadę. 3 kroki. Teraz sobie zrobimy dwa kółeczka, prawa, jedno kółko. Każdy element ćwiczymy 3 rundy. Między rundą 30 do 60 sekund przerwy. Potem tyczki środkowe E. 3 rundy.
Po wyjściu spod skrzydeł nie ma bata, żeby pełnościówka była niezdana.
No i 23,01.
Jeśli
23,01, mordko. 1,92 m, 102 kg. Trzy kółeczka, trzy kółeczka. Zaczekaj może zaczekaj. Daj może na ten. Nie. Na duży, na szeroko. Sam się startujesz, no. Raz, dwa, trzy. Do, no, spróbuj krok, spróbuj krok. 7,50. Dobry czas, dobry czas, dobry czas. Walcz, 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 walcz. To też pogubione, ale idzie ostro. Dobra. 24, 22. No, jakbyś tempo utrzymał, w pierwszym miałeś 7,50, w drugim też koło tego to miałeś 15, byś na 7 utrzymał. Stary, dorobisz technikę i... Tylko technikę dorobisz teraz. Wypracować to i... Bo już masz, jakbyś kroków nie pogubił, to by było gitara, stary, nie? No, dobra Maria, sam się startujesz? 24, 22 miał? No, startuj.
Długie, długie nogi, szybki. O, rękoma jeszcze nie pracuję, ale to było pierwsze szkolenie. O, jeszcze kroki długie są. Dobrze, ale i tak będzie czas. O, po łuku. Przyhamował. 24, 26. 24, 26. No. Dopracuję technikę, dawaj. Cały czas. O, już ruszył jak harpagan. W ogóle techniką nie biegniesz, ale dobra. Zobaczymy tą techniką, jak zrobi, bo się podpalił. Dobra. O, zwolnił i złapał jakąś technikę. No, teraz złapał technikę. No. Nie, nawet nie miałeś 43 sekundy, stary. Ale stary, no pierwszy to jak totalnie blamaż, a później na końcu.
W SGSP 21,75 koperta, 24 powtórzenia na drążku.
Poziom 8.
Jeszcze raz to pokażę. Pokazanie, w jaki sposób robimy technikę. Do 5 minut przerwy. Raz na 2 tygodnie, raz na 3 tygodnie. Nie przesadzaj. Teraz przechodzimy do treningów interwałowych. Jesteś gotowy? 40 sekund przerwy. 4 rundy dla osób. Tego typu trening możesz wykonywać tak naprawdę wszędzie. Jak biegniesz 10 sekund, w formule 1 do 4 to 40 sekund odpoczywasz. Boisko, na którym robimy 60 metrów długości, 60 metrów szybko, 120 metrów. Na stadionie mamy ładnie tam wymierzone 400 metrów, później 200, 1, go. Polecam wykonywać ten rodzaj treningu jeden, maksymalnie dwa razy w danej wersji ćwiczenia. 15 sekund przerwy mu zostało.
Po wyjściu spod skrzydeł nie ma bata, żeby pełnościówka była niezdana.
Jeśli potrzebujesz planu treningowego, zainwestuj w moje e-booki. Koperta, bip test i podciąganie. Polecam również moje kursy w formie wideo, to prawdziwy sztos.